Witam wszystkich, Unique Silver z tej strony. W tym pięknym dniu prezentuję Wam nic innego jak nowy sprzęt. Część z Was pewnie domyślała się, co będę chciał kupić. No, krążyły już pogłoski w komentarzach, niektóre prawidłowe, jak widać, niektóre nieprawidłowe. Ci, co myśleli prawidłowo, <laughs> no to wiadomo, oglądali prawdopodobnie gameplaye z rajda i tak dalej, śledzili wyraźnie i a, szczegółowo kanał. No i było już mówione o tym sprzęciku, że on mi się kurde podoba. Jak widać wizualnie nie jest to igła, jest tutaj kilka małych pierdółek do zrobienia, ale no cóż, sprzęt e, technicznie jest sprawny i to jest najważniejsze, bo zakup Yamahy R jeden R N zero dziewięć rocznik dwa tysiące trzy w stanie idealnym to jest coś niemalże niemożliwego na polskim rynku. A tak jak widzicie, sprzęciwo jest konkretne, jest fajne i naprawdę dobrze działa i dobrze jeździ. O, może wam tak zaprezentuję krótko, co on ma po prostu w porównaniu z takim stokowym sprzętem. Zmienione ma regulowane klamki, ciężarki kierownicy, ma frotkę na zbiornik, e, płynu hamulcowego przedni, ma regulowany amortyzator skrętu Öhlinsa, ma fajne żaróweczki, takie, które świecą naprawdę na biało, kaszpady Wometech, złoty D I T, ten najmocniejszy, nie pamiętam jak on się tam konkretnie nazywał. O, akcesoryjne montowanie blachy, oczywiście oświetlone i tak dalej, więc wszystko jest a, a, jak powinno być. Wydech karbonowy Arrow, dedykowany do tego modelu, który no daje czadu, że tak powiem. Sprzęt przede wszystkim nie bierze oleju, jest prosty, nie ma uszkodzonej ramy, ma wgniotkę małą na baku z lewej strony, ma porwane siedzisko, nowe już jest zamówione, więc tutaj ta, ta część będzie cała zmieniona, więc tym się proszę nie sugerować. No i cóż, no wiadomo, nie można się spodziewać, że litr z dwa tysiące trzeciego roku, czyli w sumie trzynastoletni sprzęt, będzie w stanie perfekcyjnym. Leżał na jedną i na drugą stronę pewnie nie raz i śmieszą mnie ludzie, którzy szukają sportowego sprzęta, który ma ponad dziesięć lat i chcą, żeby był w stanie perfekcyjnym i nigdy nie leżał na ziemi. To jest praktycznie, jest możliwe, ale jest prawie, że niemożliwe. E, sprzęcik stoi na, e, Pilot Powerach trójeczkach. Na takich gumach go kupiłem, będę zmieniać, no bo ta guma już, e, znaczy jeszcze, jeszcze troszkę się na niej da pojeździć, jeszcze znaczników nie ma, ale już się zbliżają.
Byłem w, byłem na tych gumach na torze już. Jak widać, są <laughs> pozamykane z obu stron elegancko. No i powiem tak, z Yamahą się <laughs> dogadałem od razu, no ale o tym wam już powiem w trakcie jazdy. Jeśli chodzi o prowadzenie, to jest po prostu sprzęt, no nie wiem, dla mnie jest po prostu wymarzony, świetnie mi się tym prowadzi i wcale nie przeraża tą mocą. A więc zapraszam was do krótkiej przejażdżki, to opowiem tak ogólnie o tym sprzęcie. No a taki walkaround już z obejściem, pokazaniem wszystkiego po kolei, no to na pewno będzie w jakimś innym odcinku.